Cześć, siemano, witajcie. Z tej strony Mati, witam was w kolejnym vlogu. I jak widzicie, na tapecie kejsik, ale niestety po raz ostatni. Chcę wam nagrać ostatni przejazd. Chcę wam nagrać ostatni jego przejazd. I to tyle. Jedzie tam, skąd przyjechał, czyli do Rumunii. Odezwali się po niego. I co? Eee, sprzedajemy, taka padła decyzja. Jadę tam na podwórko. Będziemy zaraz ładować, bo czekamy, aż przyjadą. No i co? Ostatni przejazd, moi drodzy. Także widzimy się za chwilę, jak będziemy pakować na lawetę. No i chwila oderwania od case'a, a y, skupimy się trochę na Zetorze, bo ogólnie pewnie zapytacie, czemu był taki przestój, czemu mnie nie było i tak dalej. A mianowicie nie było mnie przez to, że dopadła mnie jakaś grypa, leżałem parę dni w domu, po prostu nie miałem ochoty na nic. Nadal jeszcze mnie trochę trzyma kaszel, ale już jest lepiej. Yy, tak, to jest pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić, <laughs> czyli naprawić dętkę w Zetorku. Ale to, że byłem chory, nie znaczy, że nic nie robiłem. Proszę bardzo. <laughs> Yy, tutaj jest wywalony ten pulpit cały. Wyjąłem szyberdach, zdjąłem tą szmatę z dachu. Yy, I w sumie chyba tyle. A, no i takie siłowe, te teleskopy pozdejmowałem z drutu, tutu, pęczek drutu. Yy, także coś tam sobie delikatnie podziałałem. Yy, tutaj mamy ten właśnie pulpit z tymi wiatrakami, nagrzewnicami i innymi duperelami. Yy, a tutaj już, czekajcie, bo tu dane zasłonię. O, przyszła mi paczuszka z Mizara, bo ogólnie nie mówiłem o tym wcześniej, ale jeśli chcecie, to na kod AGROMATI w sklepie Mizar macie zniżkę. Więc kto potrzebuje y, jakieś tam części czy coś, wbijajcie do linku w opisie. Y, wpisujcie kod AGROMATI, z tym kodem macie zniżkę. Y, duży wybór, duży asortyment. Naprawdę ja nawet napisałem do Patryka, którego również pozdrawiam. Napisałem do Patryka, skompletował mi zamówienie, zamówiłem w niedzielę, dzisiaj mamy wtorek i paczuszka już była dzisiaj rano u mnie. Yy, więc wysyłka też bardzo szybka, także bardzo dziękuję. I co, wbijajcie też do yy, chłopaków na Instagrama, linka macie również w opisie. A ja teraz wezmę sobie yy, jakiegoś kawałek noża i otworzymy tą paczuszkę i zobaczymy, co tutaj mamy. O, także unboxing będzie. O kurwa, czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja jedną ręką umiem takie rzeczy robić. O, cyk, cyk, cyk. O, nóż człowieku ostry jak...
Nóż ostry. Zobaczmy, co my... Co tutaj Patryk mi spakował. Ja się no, poniekąd wiem, co zamawiałem. O, yy, jak ktoś chce, to pisać w komentarzu. Co my tu mamy? O, proszę bardzo. Mamy, co tu mamy? Smyczkę, odblask i zapaszek chyba. Czekajcie. Postawię was tu gdzieś na moment. O. Otworzymy i zobaczymy, co tutaj Patryk mi dorzucił. Co tutaj Patryk mi dorzucił. Zobaczymy. No, test serwisowy nawet dostałem. Poczekajcie, wyjmę sobie to tylko z tego. Czekajcie, bo muszę sobie podgląd włączyć. O. Co ty świrujesz, że tu nawet miarka jest? Co to jest? Ej, ale dojebana. Mamy smyczkę. Z logiem oczywiście. Mizara. Proszę bardzo. I tu jest miarka nawet na tej smyczce. Patrzcie to. Będzie to widać? Będzie. Widziałeś pan? O. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy odblask. Proszę bardzo. Drugie życie dla twoich maszyn. Na rączkę. O, już jestem widoczny. Mamy zapach do Zetorka. Więc bardzo fajnie. I co my tu mamy jeszcze? Notes serwisowy. Notes serwisowy. Ej, sztos. Bardzo fajnie. Na pewno się do Zetorka teraz przyda. Także dziękuję, Patryk, bardzo. A moment, to ja czekajcie chwileczkę. Musiałem iść zobaczyć, bo coś tam mi pukało. I nie byłem. O, tutaj mamy jakąś... Coś, coś więcej mamy. Proszę bardzo, czekaj. Bo dużo właśnie takich dupereli zamówiłem. Dobra, wysypmy sobie to. O. Także tak, zaczynając od początku. Koreczek do chłodnicy. Stacyjka. Tu nie wiem, co tu jest, czekajcie. Aha, tu jest stacyjka. Ja kurwa dwie stacyjki zamówiłem? O ja pierdolę. Dobra, nieważne. Mamy klameczkę. Mamy te odbojniki, o których wam właśnie mówiłem. O, tych tu.
O. Nice. Bo te drzwi mnie trochę denerwowały, jak wiecie. O, mamy kuleczkę do Zetorka. Yy, tu odbojniki, tu mamy kołeczki. Kołeczki, już wam pokazuję jakie kołeczki. Kołeczki te tutaj, o. Bo te już takie brzydkie, zniszczone, więc takie duperelki sobie pozamawiałem. Yy, tutaj też te odbojniki. Yy, o, i mamy... Mamy, mamy teleskopy. O kurwa. Nie, już za krótkie. Nie, no może nie za krótkie, dobra. Może będą git. Może będą git, więc to sobie zostawiamy. I tu mamy, jak się nie mylę, powinniśmy tu mieć cylinderki hamulcowe. Tak jest. Cylinderki hamulcowe, więc to takie priorytety, które trzeba ogarnąć. Jeszcze zobaczymy, czy ten korek w ogóle pasuje, bo tam było kilka modeli. A ja w sumie nie wiem jaki. Proszę, żeby pasował. Ty chyba będzie pasował. Będzie pasił, czy nie będzie pasił? Ojejku, czekajcie. Jezu, jak ja dawno nie nagrywałem z ręki. Yy, no chyba nie do końca dziurgo. Albo tu coś jest. No, chyba jednak nie ten zamówiłem. Dobra, ja sobie zaraz to ogarnę, bo muszę ten śmieszny kurwa ten wyciąć stamtąd ten sznureczek. Także widzimy się po prostu później. Ostatnia podróż.
Pięć tysięcy euro.
Za co?
Eee, nie, U T B International. Eee, Hungary. U T B International. No i będzie gitara.
Stanimy sobie tylko.
Kurwa, takich transportów to...
Ładunki, nie?
Ta.
Te stopy nie będzie trzeba podłożyć czegoś.
Nie no, chyba nie wytrzyma.
Piony nie, nie tego.
No nie, a może podłożyć coś czy nie?
Powinny wytrzymać, no.
Nie no, on nie waży dużo, a zresztą tu się oprze to...
No żeby nie za blisko właśnie.
Dobra, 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 już, ej.
Dawaj, we dwóch Mati. Antek, stój tutaj.
Chodź Mateusz, nie. A, bo to...
Tam odejdź Wojtek stąd. Trzymaj, tam
No ja już...
I tu zahacz, żeby w rękę.
No, trzymaj Mati.
Czekaj, zahacz tu.
Powoli.
No, trzymaj Mati.
Trzymam, trzymam. Dobra, czekaj. Kurwa, leje jeszcze.
Jedyneczką, ale tak nie. To jest tak. Dobra. Uważaj na tą rękę, nie, nie pękło ci nic.
Tak. Nie, nie, nie.
Poczekaj, nie, nie, nie. Tutaj to nie. Myślę, że druga.
No i jak widzicie, ja już sobie montuję odcineczek. Ogólnie przepraszam was jeszcze raz za taką przerwę długą, jaka była, ale mówię, choroba, różne inne rzeczy mi się teraz wyrzuciły na głowę. Byłem po prostu zajebany robotą. Yy, ten odcinek tak kończymy, taki krótki, tematyczny, nie będę przeciągał, bo następny materiał jest dużo dłuższy, nie chcę ich łączyć, więc po prostu yy, ja wam życzę miłego dnia, zapraszam już w niedzielę na kolejny odcinek. Ten widzicie chyba w czwartek, więc zapraszam was już w niedzielę na kolejny. Także co, do następnego, trzymajcie się, cześć.